Cześć wszystkim! Witajcie, dziewiętnastego grudnia, jest siódma osiemnaście i ja się teraz szykuję do szkoły, jak widzicie. Ogólnie to powinnam za siedem minut wyjść. To jest bardzo mało czasu, więc mam nadzieję, że autobus się dzisiaj spóźni. No już mam sześć minut ogólnie. Więc mam naprawdę ogromną nadzieję, że autobus się dzisiaj spóźni, bo muszę jeszcze iść wysłać paczkę przed szkołą, bo sprzedała mi się kolejna rzecz na Vinted. To akurat dobrze. Piję sobie dzisiaj z takiego Mikołaja herbatę rano. I słuchajcie, testujemy dzisiaj ten tusz Bambi z kalendarza adwentowego. Jestem go bardzo ciekawa. Wiem, że mam mało czasu, ale chciałam dla was nagrać właśnie ten test. Także oczywiście zalotka na początku i sprawdzamy go. Tak wygląda szczoteczka. Dobra, wyciągnęłam jeszcze moje lip combo, ale tak wyglądają rzęsy. Ogólnie mi się ten efekt podoba. Muszę jeszcze zmyć patyczkiem to, co mi się ubrudziło. Mam wrażenie, że wszystkie te tusze dają mega podobny efekt do siebie i ja nie widzę jakiejś ogromnej różnicy między nimi. Ale to dobrze, bo wszystkie są spoko i jeszcze się temu przyjrzę. Może jednak yy, dojrzę jakąś różnicę, ale na razie wydaje mi się, że całkiem podobne. Makijaż gotowy. Jak widzicie, w ogóle cały czas jest ciemno na dworze, bo dosłownie z tyłu nic nie widać, więc no nieźle. Mam trzy minuty do wyjścia, więc zbieram się, bo muszę jeszcze ubrać bluzę, takie tam i spakować paczkę, bo nawet jej jeszcze nie spakowałam. Ale dobra, idę i odzywam się do was później. Pa! Patrzcie, wróciły moje dwie kochane przyjaciółki z Egiptu.
Jak Rumunki jakieś.
Patrzcie na to, czajcie to?
O, souvenirs. Proszę.
Tam, o. A zobaczcie, dostałam taki magnes.
Mamy takie same, wiesz? Tylko inne kolory.
Marsalam. I o, zało- założymy od razu, czekaj. Z okiem proroka.
Tak. Tam na ciebie patrzymy. <laughs>
Wie- Wiecie, że y, podobno jak się dostanie od kogoś i ona pęknie, to znaczy, że zadziałała i jakieś zła osoba ode mnie odgoniła? Serio? Jak się od... Właśnie te oko proroka powinno się nie samemu kupować, tylko od kogoś dostawać i jak ono pęknie podobno...
Uwaga. Uwaga.
O, ten paznokieć. To właśnie podobno on zadziała i coś tam jakichś złych ludzi z mojego życia wy wytrąci, czy coś takiego.
Juhu!
Wróciłam już ze szkoły. Będziemy teraz otwierać kalendarze adwentowe. W ogóle jest szybko, jest trzynasta. Ja dzisiaj kończyłam o dwunastej piętnaście.
I miałam ogólnie skrócone lekcje o cztery godziny, bo dzisiaj była u mnie w szkole konferencja i miałam dzisiaj krótko. Więc tylko cztery godziny dzisiaj w szkole. I dobra, otwieramy. Dzisiaj jest dziewiętnasty, dobra. O, chyba jest jakiś nowy kształt. A nie, to jednak nie jest nowy kształt. To jest ta, taka góra jakaś czy coś. Dobra, w Kinderze jest Chocobons. Chocobons w ogóle był kiedykolwiek w tym kalendarzu? Mi się wydaje, że on jest pierwszy raz chyba. Albo ja po prostu nie pamiętam. Nie, no chyba był. Ale zapomniałam w ogóle, że on jest. L'Oreal. Wczoraj w ogóle była odżywka do włosów, ta taka e, mała. E, szampon też był i właśnie taka sama odżywka, bo wczoraj nie nagrywałam, ale otworzyłam sobie kalendarz. I dzisiaj chyba kolejny błyszczyk. Tak, taki kolor, powiedziałabym, szalony. Nie wiem, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ten błyszczyk już był. Znaczy no taki sam, ale inny kolor. I bardzo fajny. Nie wiem, czy będę go używać. Najwyżej go komuś oddam. Ale myślę, no właśnie taki nie mój kolor. To jest taki Barbie różowy. Jeszcze pięć zostało nam y, okienek do otworzenia. Zobaczcie, co kupiłyśmy z mamą w Biedronce. Takie y, bombki. Jedna jest taka. Mm, granatowe mamy, bo ogólnie mamy taką choinkę właśnie srebrno-biało-granatową i jedna jest właśnie taka z takimi choineczkami. A druga mi się bardziej podoba. Taka, zobaczcie, jaka ładna z domkiem. Mi się zawsze bardzo podobały takie bombki i akurat były w Biedronce. One są chyba ręcznie robione, więc no super. O! Patrzcie, mamy taką grę bombę. <laughs>
Na święta była.
I Miłoszem dostał chyba na Mikołajki, co nie? Czy na urodziny?
Mm, mm, mm.
Coś takiego, na urodziny.
Nie, na Mikołajki.
Aha.
Udało mi się.
<laughs> No i mamy taką grę, Miłosz dostał. Gramy w nią, ona jest fajna, że tyka bomba i my musimy tutaj jakieś słowa używać z tymi na przykład, no na przykład kolor, no.
Kolor na, na przykład taca.
Oj, tu jest jakiś włos. No dobra, możesz mówić, no co chciałeś powiedzieć.
No, no, no nie, to w ogóle jestem chory.
No, niestety Miłoszek się rozchorował. Nie był dzisiaj na wycieczce. No to była chyba jakaś fajna wycieczka, co?
No tam było, było, były tam jakieś warsztaty z panem Kleksem i, i były spotkania ze Świętym Mikołajem.
No fajnie, to szkoda. I co, jutro Wigilijka też cię niestety ominie. Wróciłam do was już wykąpana i szykujemy outfit na jutro. Dzisiaj trochę inaczej, bo jutro jest Wigilijka. I ubieram jutro, słuchajcie, taką sukienkę.
Krótką. I ona ma, zobaczcie, gołe plecy. To jest sukienka chyba z Bershki. Yy, tak, ja już ją kupiłam dosyć dawno. I do niej ubieram takie rajstopy. Kiedyś jak w nich dodałam zdjęcie, to dużo osób pytało, skąd one są. One są w taki wzór kwiatowy. Nie wiem, czy to będzie widać, ale na pewno już widzieliście takie rajstopy. I do tego będą jeszcze te buty długie, kowbojki, one są ze Stradivariusa. Myślę, że spoko outfit, taki basicowy, nie wiedziałam za bardzo co ubrać, więc pomyślałam, że polecę tak klasycznie jutro. Ja tą sukienkę ubieram do wielu takich okazji, to jest taka moja totalnie basicowa sukienka. Rok temu chyba też ją miałam na Wigilijce i na Sylwestra. Także no, to sukienka taka, że ją często zakładam, ale ona jest fajna. Do tego będą te kolczyki. W sumie biżuteria taka niewyróżniająca się, bo ja ją noszę na co dzień. Ale pokażę Wam te kolczyki. One są z Temu. Bardzo je lubię. Dzisiaj nawet je miałam ubrane. I do tego moje standardowe pierścionki, które też noszę codziennie. Taki z Temu. I dwa moje takie serduszko z Pandory. I to jest, nie wiem, skąd. Chyba z jakiejś Werony albo jakiegoś partu. Nie wiem, coś takiego dostałam to od mamy na święta. I myślę, że to by było tyle z outfitu na jutro. Naszyjnik chciałam jakiś ubrać, ale niestety ta sukienka jest taka, wiecie, taka o. Więc ten naszyjnik nawet by go nie było za bardzo widać, a ja nie chcę tak wyciągać na tą, na tą sukienkę tak jakoś. Więc naszyjnika nie będzie i w ogóle właśnie połączę ten y, vlog także z jutrzejszym dniem. Więc zobaczycie mnie jutro jeszcze w tym filmiku, w tym outficie. Prezent już mam przygotowany. Zobaczcie, dla koleżanki. Trochę puste te pudełko, ale to nic. I co, zbieram się do spania. Mam jutro na ósmą czterdzieści pięć i najpierw mamy jasełka, a potem idziemy do sali, więc fajnie. Cieszę się, te jasełka na pewno będą śmieszne. I co, widzimy się jutro, dwudziestego grudnia. Ja w to nie wierzę, zaraz się vlogmasy kończą normalnie. Otwieramy kalendarze dwudzieste. W Maltesers jest tutaj. Prezencik dzisiaj. W Kinderku dwudziestka to jest szokobons. Wczoraj też był. Okej, teraz yy, L'Oreal. Gdzie jest ta dwudziestka? O, tutaj, dobra, u góry. Czy to jest kolejny tusz do rzęs? Tak. <laughs> Okej. Jest taki tusz. Teleskopik. Lift. Słyszałam coś o jakimś tuszu teleskopik i on chyba był mega fajny. Muszę to sprawdzić, bo to chyba nie jest ten. Ale i tak super, że jest tak dużo.
dwadzieścia i będzie kinderek.
Uuu.
Ja legendary. Lime.
W sezonie dwa tysiące trzy dwa tysiące cztery wygrał z F C Porto, a w sezonie dwa tysiące pięć dwa tysiące sześć wygrał z F C Barceloną. I jest no z Portugalii.
Deko, to będzie deko.
Duże. Zgadłeś, Deko.
I to było mega trudne pytanie.
Wróciłam, przebrałam się już i zobaczcie, w ogóle wyprostowałam dzisiaj włosy. Mega mi się podoba z takimi prostymi. Ja kiedyś prostowałam codziennie włosy i to jeszcze miałam rozjaśniane, więc wyobraźcie sobie, w jakim moje włosy kiedyś były okropnym stanie. Ale mi się mega podoba. Ja nie prostuję za bardzo, bo właśnie boję się, że sobie zniszczę. Yy, na razie zapuszczam, może jak one kiedyś będą zdrowsze, to będę częściej prostować. Albo sobie kupię jakąś taką właśnie suszarkę prostującą, coś takiego. Bo o wiele bardziej yy, mi się podoba, jak wyglądam w prostych włosach. Zobaczcie, dostałam prezent na Wigilikę. To, co chciałam. Bo my mogliśmy sobie na takiej liście wypisać, co chcemy dostać. To jest bon do Douglasa. Mam jeszcze jeden, który dostałam na urodziny, więc ja je sobie połączę, sobie kupię perfumy. No i dostałam jeszcze czekoladę. I słuchajcie, przyszła do mnie paczka. To jest prezent. Bardzo ładne w ogóle pudełeczko i nie będę musiała pakować, tylko po prostu takie położę pod choinką. Super, ale nie pokazuję wam, co jest w środku, bo no jeszcze ktoś to zobaczy i nie będzie niespodzianki. No i co? Powiem wam, że szczerze trochę mi się nudzi. Nie mam już co robić, wszystko posprzątane, wszystko zrobione, yy, więc nie mam za bardzo co robić. Spotykam się dzisiaj z moim chłopakiem też, więc będę do niego potem jechać. No i zobaczcie, w ogóle sprzedałam jeszcze kolejną paczkę na Vinted. Jest to pasek zapakowany w folię z Enrage. Także będę wysyłać. Już mi się chyba łącznie sprzedało cztery albo pięć rzeczy, więc bardzo się cieszę. Wszystko oczywiście szybciutko wysyłam, zazwyczaj w ten sam dzień, więc jeszcze raz przypominam o moim Vinted. Możecie kupować, ja bardzo szybko staram się wysyłać y, te paczki. Jak już jesteśmy przy temacie włosów, to pomyślałam, że pokażę wam, jak wygląda moja pielęgnacja. Ja już kiedyś nagrywałam taki filmik, niewiele się zmieniło, ale jak pytałam się was, co chcecie zobaczyć, to kilka osób napisało, że właśnie czego używam. Więc mogę wam w sumie pokazać, bo to jest y, szybko, szybka akcja. Więc szampon... Oj.
Właśnie go wyjęłam spod prysznica. Szampon to jest taki szampon z Elseve i ja używam różnych kolorów tego szamponu. Ja używam tego pomarańczowego, też takiego czerwonego. O, zobaczcie, mogę wam pokazać właśnie tą miniaturkę, co była w kalendarzu. Jego używam najczęściej, moim zdaniem on jest chyba najfajniejszy. Ale używam różnych, też białego, fioletowego, także różne, jakie są w Biedronce i jakie mama kupi, to takie używam, ale zazwyczaj są to te z Elseve. Do tego odżywka, też różne kolory, ale zazwyczaj ta czerwona i ta czerwona jest najfajniejsza, ale inne też są spoko. Ta też chyba moim zdaniem najfajniej pachnie. I w sumie y, czasami też używam Olaplex, już sobie kiedyś go kupiłam i nie na co jakiś czas sobie go nakładam na jakiś czas na włosy, zgodnie z instrukcją, szczególnie tutaj na te końcówki, które mam jeszcze trochę zniszczone i on bardzo mi pomógł, jak miałam takie mega zniszczone te blond włosy, zanim jeszcze sobie wróciłam do brązu, yy, to właśnie on mi najbardziej pomógł, bo ja miałam włosy w okropnym stanie. No i właśnie to mi najlepiej pomogło, także polecam, to jest Olaplex numer trzy. No i jeżeli chodzi o jakieś takie odżywki czy coś, nie używam nic za bardzo. Kiedyś używałam tego pełno, kupowałam pełno produktów do włosów i nic mi za bardzo nie pomagało, więc wolę yy, zostawić takie minimum. Czasami po prostu na przykład odżywkę potrzymam trochę dłużej na włosach, albo no czasami jak się zdarzy, mam jakąś maskę w domu, ale nie mam nic takiego sprawdzonego, fajnego, takiego, co bym mogła polecić. To też czasami potrzymam dłużej na włosach i to jest tyle, ale zazwyczaj po prostu na szybko myję, nakładam odżywkę tylko na chwilę i to by było tyle. Po myciu zawsze wcierka, codziennie staram się właśnie wcierać. Mam taką wcierkę z Neboa, ona jest bardzo fajna. I wcieram ją takim urządzonkiem, po prostu psikam i wcieram. Ja o tej wcierce już też Wam kiedyś na jakimś odcinku mówiłam. Ona jest fajna, dlatego że ją można po myciu normalnie wetrzeć i ona jest bez spłukiwania i nie zostawia w ogóle takich tłustych włosów. Więc możecie na spokojnie po umyciu sobie zaaplikować. Potem jak te włosy wyschną, to nie ma śladu po tej wcierce, nie widać, jakby coś było nakładane wcześniej. Dla mnie to jest właśnie super, bo nieraz po różnych wcierkach miałam takie tłuste włosy, a nie zawsze po prostu mogłam przed myciem sobie nałożyć, bo nie miałam na przykład czasu, a to trzeba chyba godzinę potrzymać tą wcierkę na głowie, zanim się umyję. Yy, I termoochrona, używam takiej, bardzo fajna. Yy, mi ją moja koleżanka kiedyś pokazywała, to jest firma Mila i jej nie widziałam nigdzie stacjonarnie, ja ją kupowałam na internecie, ale na bardzo długo starcza i ma taki fajny zapach. Co to za zapach? Papaja i mango. Tropikalne owoce, bardzo fajna. I ma super aplikator, bo jak psikam, ona rozpsikuje się pięknie na całe włosy, więc nie trzeba jej dużo nawet używać. I na koniec używam mm, serum. To jest serum na noc, yy, z tej samej serii co ta wcierka, ale ja używam też na dzień, jak myję włosy rano i jest też bardzo fajne. Yy, też mi super yy, wygładza włosy i na pewno są po nim ładniejsze.
Bardzo fajnie nawilża i odżywia. I słuchajcie, to by było tyle. Moja pielęgnacja jest prosta. Dużo osób właśnie pisało, że chce zobaczyć, czego używam, bo mi włosy odżyły. Myślę, że to jest najbardziej kwestia tego, że już ich nie rozjaśniam. One po prostu odpoczęły od tego i stosuję tam jakąś pielęgnację, staram się dbać o te końcówki, więc no jakoś się odżywiły, a po prostu myślę, że jak nie rozjaśniam i one się nie niszczą, no to mają, że tak powiem, czas, żeby się zregenerować. No i to mi na pewno też bardzo pomogło. Więc właśnie odpowiadając też na pytania, bo też się często pojawiają, właśnie dlatego zrezygnowałam z rozjaśniania włosów, bo włosy były w okropnym stanie. Wolę mieć chyba troszeczkę ciemniejsze, a zdrowsze. I słuchajcie, w ogóle tego teraz nie widać, ale ja ogólnie zapuszczam sobie swoje włosy w moim kolorze. Tutaj widać, że dotąd gdzieś mam już taki odrost ciemny. I to są właśnie moje naturalne włosy i nie chcę za bardzo nic z nimi robić, tylko po prostu czekać, aż mi moje naturalne odrosną. Wiem, że to będzie trwało sporo czasu, ale no widzicie, tutaj na końcówkach mam dosyć jasne. To są jeszcze w ogóle włosy rozjaśnione. To wszystko, na które później została po prostu nałożona farba, ale ta farba się dosyć spłukała, no i widzicie, że jasne są dosyć te włosy tak czy siak, a tutaj odrastają mi ciemniejsze. Więc no będę czekać, a właśnie na te jasne włosy na końcach czasami używam sobie tonera z Onlybio, takiego ciemnego, po prostu nałożę sobie go czasami i on starcza na kilka myć, po prostu włosy są na tej długości troszeczkę ciemniejsze. Więc polecam i to tyle z mojej pielęgnacji.